Witaj w pierwszej lekcji tygodnia 6 na kursie Listen and Speak English. Kontynuujemy w tym tygodniu omawianie czasu past simple. Poświęcimy jeszcze ten oraz kolejny tydzień na omówienie dokładne, właśnie z wszystkich zagadnień związanych z tym czasem. W tym tygodniu omawiamy czasowniki z grupy nieregularnych. W części vocabulary powiemy sobie dokładnie, jak wygląda przeszła forma. Czasowników. Właśnie spojrzymy sobie na pierwszych 12 czasowników z grupy nieregularnych. Zobaczymy, jak je wymówić właściwie oraz jak piszemy tą formę przeszłą. Także to wszystko poćwiczymy w zdaniach, a w gramatyce pokażę, jak użyć zarówno w twierdzeniach, jak i w pytaniach w czasie past simple właśnie tych czasowników. Więc nie traćmy już czasu i zaczynajmy lekcję. Dzisiaj w vocabulary same czasowniki, 12 czasowników z grupy czasowników nieregularnych. W odróżnieniu od grupy czasowników regularnych, ich forma właściwa dla czasu przeszłego, którą napisałem tutaj czarnym kolorem, powstaje w sposób nieregularny, czyli bez konkretnej zasady ani reguły. Do tej pory omawialiśmy. Użycie w czasie Simple Pass czasowników y, z grupy regularnych, które poprzez dodanie odpowiedniej końcówki otrzymują swoją formę, właśnie którą używamy w czasie przeszłym. Natomiast jest jeszcze właśnie duża grupa czasowników, y, grupa czasowników nieregularnych, które nie powstają przez dodanie jakiejś końcówki, ale w sposób zupełnie nieregularny. Tutaj dzisiaj omówię pierwszych 12 z nich będziemy się zajmować jeszcze tym tematem w kolejnym tygodniu i tych grup omówię cztery, więc omówimy sobie dzisiaj pierwszą ich grupę po lewej stronie napisałem czasownik dany z grupy nieregularnych czasowników w infinitive czyli w formie bezokolicznika w formie bezosobowej z tym tutaj to buy to come i tak dalej z tym to prawda i teraz tutaj po drugiej stronie napisałem formę dla czasu przeszłego, ale dodałem osobę, żeby pokazać to po prostu jak tego używamy. Dodałem osobę wszędzie i, czyli ja coś zrobiłem, czyli tutaj wszystkie one mają już formę, w czasie, którą użyjemy w czasie Past Simple. Omówię każdy z nich. Tutaj, jeśli będą, czasem są takie drobne rzeczy, gdzie, które wytłumaczę odnośnie wymowy. Także spójrzmy na pierwszy z nich. To buy będzie to bezokolicznik, forma słowa, kupować, tak? Czas przeszły to będzie czasownik bought, bought. Wymowa w ten sposób, bought i zwróćmy uwagę na tą pisownię, ponieważ ona jest zupełnie inna niż to buy, czyli I bought ja kupiłem, tak? To come to come, przychodzić ale I came Przyszedłem, came, przyszedłem, I came, czyli tu jest come przez opisane, a tutaj zmiana w pisowni jedna litera a, tak? I czytamy came, I came, przyszedłem. To do, już poznaliśmy, on jest także operatorem w czasie present simple, ale też znaczy robić, tak? To do, robić, ale zrobiłem, I did, I did, omawialiśmy sobie już to. Dalej, to drink. To drink, pić, wypić. Uh, I drank. Drank, wypiłem. I drank. I teraz tu jest zmiana z literki I na wpisowni da literę A. W ten sposób piszemy formę past dla tego czasownika. I teraz wymowa to będzie ten motylek ani A, ani E, tak? Drank. I drank. To jest właściwa wymowa. Drank. Wypiłem. To eat, jeść, oczywiście zjeść albo w czasie przeszłym I ate I ate czyli zupełnie in, inaczej pisany tak te same litery występują ale zupełnie inaczej napisany I ate pra praktycznie tak jak wymowa liczby 8 tak cyfry 8 I ate zjadłem to forget zapomnieć ale zapomniałem I forgot forgot czyli tu zamiast litery f w pisowni będzie litera o tym się różni forma czasu przeszłego, dlatego czasu, dla tego czasownika. I forgot, zapomniałem, tak, zapomniałem czegoś. To get, to jest otrzymać, albo też dotrzeć gdzieś, powiedzmy, ale tutaj w sensie otrzymać, dostać. I tutaj ja dostałem w czasie przeszłym, I got, I got, czyli tutaj znowu zmiana jednej litery, z e na o w czasie przeszłym, I got. To have, mieć, ale miałem, I had. I had. Miałem. Ja wymawiam to bardziej w sposób amerykański. I had przez e. I had. Ale Brytyjczycy powiedzieliby właśnie pomiędzy a i e. Powiedzieliby I had. Had. Prawda? W ten sposób. Natomiast w pisowni jest tutaj a. I had. Ja miałem. To hear. To hear. Słuchać. Ale słyszałem. I heard. I heard. Czyli tutaj już też to EA występuje, końcówka RD, ale czytamy je inaczej. Nie here, ale heard. I heard, słyszałem. To pay, płacić, ale zapłaciłem. I paid. I paid. Teraz ostatni czasownik to put kłaść bądź położyć coś, jakiś obiekt gdzieś, i w czasie przeszłym ma on taką samą formę. Tak samo. Piszemy, Tą formę dla czasu przeszłego i tak samo ją także wymawiamy jak w tym e, e, podstawowej tej formie czasownika. Czyli I put, ja położyłem, tak? Czyli to, że mówimy o przeszłości, będziemy musieli wnioskować z kontekstu, ponieważ tak samo mówimy w teraźniejszym czasie w present simple, jak i w czasie past. I put, położyłem. W dzisiejszej części grammar e, przyjrzymy się, poćwiczymy sobie budowanie zdań w czasie simple past z użyciem irregular verbs, czyli czasowników z grupy nieregularnych. E, mam 12 zdań, ponieważ dziś omawiam pierwszych 12, powiedziałbym tak, że czasowników e, nie, z grupy nieregularnych. Więc e, zobaczmy m, pierwszy czasownik. E, to buy, kupować, ale w przeszłym czasie, przeszła forma jego byłaby bought, tak? I zaznaczam jeszcze to, że dla różnych osób ta forma czasownika przeszła jest taka sama, więc używamy tej samej formy przeszłej z każdą osobą. Czy to będzie they, czy to będzie we, czy to będzie she, czy I. Spójrzmy. Oni kupili ten dom dwa lata temu. They bought this house two years ago. W ten sposób. Ale zobaczmy. Pytanie używając operatora did dlaczego kupili ten dom? Why did they buy it? Tak? Dlaczego go kupili? Why did they buy it? Czyli nie mówimy why did they bought it, ale tutaj podkreśliłem te formy. Tutaj w pytaniu będziemy używać formy podstawowej czasu present simple buy, a tutaj w przeszłym w twierdzeniu będzie to forma przeszła czyli w pytaniach jeśli mamy operator did albo w przeczeniach nie używamy już tej formy przeszłej to jest takie przypomnienie tak ale tą formę czyli nie będzie to pytanie wyglądało why did they bought it ale będzie wyglądało why did they buy it dlaczego to kupili teraz z czasownikiem przychodzić come przeszła forma came we came too early my przyszliśmy zbyt wcześnie ale pytanie mogłoby paść takie tutaj, do tej sytuacji: Why did you come too early? Czyli nie why did you came too early, ale why did you come too early? Czyli forma podstawowa w pytaniu: Dlaczego przyszliście zbyt wcześnie? Kolejne zdanie z czasownikiem robić w czasie przeszłym, czyli did. Zrobiliśmy zakupy wczoraj. We did the shopping yesterday. Ale pytanie mogłoby być do tego takie. Gdzie zrobiliście zakupy? Where did you do the shopping? Tak? Czyli już nie did, ale kiedy jest operator tutaj, um, posługujemy się operatorem, to czasownik jest um, w formie teraźniejszej. Tak? Do. Where did you do the shopping? Gdzie zrobiliście zakupy? Zdanie w czasie przeszłym z uh, czasownikiem pić i w czasie przeszłym będzie drank. I zrób. zobaczmy takie zdanie. Może wypił za dużo wczorajszej nocy. Zeszłej nocy, tak? Wczoraj. Maybe he drank too much last night. Maybe he drank too much, może wypił za dużo. Ale pytanie mogło być: how much did he drink? Już drink, czyli forma podstawowa, a nie przeszła. Bo mamy pytanie: How much did he drink? Ile wypił? Ona zjadła całe ciasto wczoraj, he ate. Ponieważ tak wygląda czas, e, forma przeszła tego czasownika jeść. She ate. Ona zjadła całe ciasto wczoraj. She ate the whole cake yesterday. Ale pytanie, why did she eat? Czemu zjadła, tak? Why did she eat? Ponieważ tu mamy did, już w czasie przeszłym operator. To już tutaj jest eat, forma podstawowa. E, prawie zapomniałem dać Ci klucze, czyli forma przeszła, zapominać, będzie forgot. Zapomniałem, I almost forgot to give you the keys, ale pytanie dlaczego zapomniałeś? Why did you forget? Why did you forget? W ten sposób. Um, otrzymali mój e-mail, ale było już za późno. They got, czyli got, to jest otrzymać w czasie przeszłym. They got my e-mail, otrzymali mój e-mail, but it was too late, ale było zbyt późno. Kiedy otrzymali twój e-mail. Why did they, uh, when did they get your email? W ten sposób byłoby pytanie, kiedy otrzymali twój e-mail. Uh, mieliśmy kolację, mieliśmy obiad. O szóstej. Uh, przypominam, że spożywanie posiłków tutaj używamy czasownika to have, prawda? Czyli to have dinner, to have breakfast, to have uh, supper, to have lunch. Uh, we had dinner at 6 p.m., czyli jedliśmy obiad o szóstej, kolację. Uh, when did you have dinner? W ten sposób będzie pytanie: kiedy jedliście obiad, kiedy jedliście kolację? When did you have dinner? E, pytanie, z e, twierdzenie, z, zdanie twierdzące z czasownikiem e, słyszeć w czasie przeszłym. Heard, heard. I heard about it from my friend. Słyszałem o tym od mojego znajomego. I heard about it. Ale pytanie, did you hear? Tutaj musimy użyć już e, formy podstawowej. Czasu teraźniejszego. Did you hear that? We e, on popełnił, czyli zrobił, czyli made, made w w czasie przeszłym. He made a terrible mistake. On zrobił straszny błąd. He, ale tutaj na przykład takie, jeśli byłoby przeczenie, w także w przeczeniu, jeśli używamy DID operatora, to już czasownik jest w formie. Nie jest w formie przeszłej, tylko w tej podstawowej formie teraźniejszej. He didn't make any mistakes, on nie zrobił żadnych błędów. Powiedzmy na przykład na teście. Oni zapłacili mi mniej niż się spodziewałem. They paid, to będzie właściwa forma przeszła dla czasu simple They paid me, zapłacili mi. They paid me less than I expected. Ale jak dużo ci zapłacili? How much did they pay you? Czyli forma podstawowa: pay you. I ostatnie zdanie, gdzie czasownik w tej przeszłej formie kłaść, położyć jest taki sam jak w teraźniejszej, czyli w pytaniu będzie na przykład zacznijmy od pytania: Where did you put it? Gdzie to położyłeś? I put it on the kitchen table, prawda? Czyli taka sama forma put jest, if, simple past, jak i, um, jak i też w tej formie, teraźniejszej. Powtórz za mną 12 czasowników z grupy nieregularnych w formie past kupiłem i bought i bought kupiłem przyszedłem i came i came przyszedłem zrobiłem i did i did zrobiłem wypiłem i drank i drank wypiłem Zjadłem. I ate. I ate. Zjadłem. Zapomniałem. I forgot. I forgot. Zapomniałem. Dostałem. I got. I got. Dostałem. Miałem. I had. I had. Miałem. Słyszałem. I heard. I heard. Słyszałem. Zrobiłem. I made. I made. Zrobiłem. Zapłaciłem. I paid. I paid. Zapłaciłem. Położyłem. I put. I put. Położyłem. Teraz powtórz za mną 15 zdań. Oni kupili ten dom dwa lata temu. They bought this house two years ago. They bought this house two years ago. Oni kupili ten dom dwa lata temu. Przyjechaliśmy za wcześnie, więc musieliśmy czekać. We came too early, so we had to wait. We came too early, so we had to wait. Przyjechaliśmy za wcześnie, więc musieliśmy czekać. Nie potrzebujemy niczego. Zrobiliśmy wczoraj zakupy. We don't need anything. We did the shopping yesterday. We don't need anything. We did the shopping yesterday. Nie potrzebujemy niczego. Zrobiliśmy zakupy wczoraj. Może wypił za dużo zeszłej nocy. Maybe he drank too much last night. Maybe he drank too much last night. Może wypił za dużo zeszłej nocy. Ona zjadła całe ciasto wczoraj wieczorem. She ate the whole cake last night. She ate the whole cake last night. Ona zjadła całe ciasto wczoraj wieczorem. Prawie zapomniałem dać Ci klucze. I almost forgot to give you the keys. I almost forgot to give you the keys. Prawie zapomniałem dać Ci klucze. Otrzymali mój e-mail, ale było już za późno, by zmienić cokolwiek. They got my e-mail, but it was too late to change anything. They got my e-mail. But it was too late to change anything. Otrzymali mój e-mail, ale było już za późno, by zmienić cokolwiek. Zjedliśmy kolację o 18. We had dinner at 6 p.m. We had dinner at 6 p.m. Zjedliśmy kolację o 18. Słyszałem o tym od mojego znajomego. I heard about it from my friend. I heard about it from my friend. Słyszałem o tym od mojego znajomego. On popełnił straszny błąd. He made a terrible mistake. He made a terrible mistake. On popełnił straszny błąd. Zapłacili mi mniej niż się spodziewałem. They paid me less than I expected. They paid me less than I expected. Zapłacili mi mniej niż się spodziewałem. Położyłem to na stole w kuchni. I put it on the kitchen table. I put it on the kitchen table. Położyłem to na stole w kuchni. Spójrz, co on kupił swojej córce. Look, what he bought for his daughter. Look, what he bought for his daughter. Spójrz, co on kupił swojej córce. Oznacza to, że podjąłeś właściwą decyzję. It means that you made the right decision. It means that you made the right decision. Oznacza to, że podjąłeś właściwą decyzję. Zapomniałem Ci powiedzieć. I forgot to tell you. I forgot to tell you. Zapomniałem Ci powiedzieć. Nasza lekcja dobiega końca. Zachęcam cię już teraz, by zrobić video homework i poćwiczyć sobie właśnie zarówno wymowę, jak i pisownię, nie tylko tych właśnie czasowników w ich formie past przeszłej, ale także poćwiczyć jeszcze zdania właśnie z ich użyciem. W kolejnej lekcji wprowadzimy kolejnych 12 czasowników z grupy nieregularnych.